Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Adam Oziewicz, redaktor naczelny Tylko Gorzów, miesięcznika Tylko Gorzów, chciałem powiedzieć tygodnika, ale to było wcześniej, a także przez wiele lat pracownik Radia Gorzów. Nie bez kozery o tym mówię, ponieważ wczoraj Radio Gorzów obchodziło dwudziestolecie swojego istnienia. szesnastego października dziewięćdziesiątego drugiego roku po raz pierwszy zabrzmiał sygnał Radia Gorzów, tego Radia Gorzów, które teraz jest Radiem Plus, żeby było jasne, z czternastego piętra Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego, wtedy Urzędu Wojewódzkiego. A teraz dziesięciolecie jubileuszu tygodnika Tylko Gorzów, którego jest pan redaktorem naczelnym. Ja na początek mam propozycję, żebyśmy sobie nie panowali, pracowaliśmy wspólnie wiele lat, wspólnie byliśmy sąsiadami redakcyjnymi, więc myślę, że możemy sobie...
Jeżeli już mówimy, jeżeli już mówimy o jubileuszach, to, to, to możemy też świętować piętnastolecie swojej e, znajomości, bo, bo tak to mniej więcej wyglądało chyba.
Się... Czy, czyli dziesięcio-, piętnasto i dwudziestolecie.
Tak, tak, bo w, ja, moja historia w radiu zaczęła się w dziewięćdziesiątym szóstym roku,
No to tak jak moja.
czyli wszystko się zgadza.
<laughs> To może najpierw od tych wcześniejszych. Radio Gorzów. Adam, jak wspominasz Radio Gorzów?
To znaczy, pierwsza, pierwsza rzecz to to, że radio pojawiło się w, w Gorzowie, miejskie, typowo miejskie, lokalne radio. To, to, to nie zauważyłem tego jako, jako pracownik, bo tak jak mówię, w radiu zacząłem pracować cztery lata po tym, jak, cztery lata po tym, jak, jak ono wystartowało.
Lata później.
Pamiętam, że, że, że to była niezwykła historia, bo to było pierwsze gorzowskie radio, w tym sensie gorzowskie, że program był nadawany z Gorzowa i był to dwudziestoczterogodzinny program. To był, to był, wtedy się, to był taki okres, kiedy rozgłośnie się bardzo dynamicznie prywatne rozwijały. To był bardzo rynek dynamiczny. Pamiętam, że, że, że to było święto w domu, kiedy, kiedy ruszyło Radio Gorzów. Ja wtedy na co dzień słuchałem trzeciego programu Polskiego Radia i, i, i właśnie tego dnia, bo ja dokładnie pamiętam, kiedy, kiedy usłyszałem to pierwszą, pierwszą audycję, te pierwsze serwisy czytane przez Dorotę Wilcząb, teraz Dorotę Bukowską, i pamiętam, że to było wielkie przeżycie. Teraz pewnie trudno sobie to wyobrazić, bo, bo mamy mnóstwo stacji, które...
I dwadzieścia lat minęło, tak?
No, no, kto by pomyślał, że aż tyle.
Ale ja tylko...
Ale jeszcze powiem o, o pierwszych takich wspomnieniach.
Mhm.
No to, no to pamiętam, że, że to, co najbardziej mnie jakby dotknęło, to to, że, że, że była informacja, szybko informacja z, z, z naszej ulicy. To, to, to był taki efekt. Tego wcześniej w, w mediach nie było. Dopiero chyba kilka lat później wystartowała telewizja Wigor.
No, prasa wtedy była, no, nie była takim medium, które informacje przekazywało natychmiast, bo, no bo wiadomo, kilka godzin zawsze druku, ten, ten, ten proces wydawniczy. A, a to było tak, że po prostu coś się wydarzyło i natychmiast było słychać o tym w radiu. To było w, na, na tamte czasy zupełnie unikalne. Jeszcze pamiętam nocne audycje, to też mnie bardzo, bardzo jakoś tak, bo słuchałem tych audycji nocnych i tam pamiętam konkursy i no i ludzie z Gorzowa mówili do Gorzowian. To było niezwykłe.
Wracając do tych serwisów, bo chciałbym jeszcze, jak mówisz, że słyszałeś, jak Dorota Wilcząb, czyli teraz Bukowska, czytała pierwsze serwisy. Wczoraj tak, kiedy przygotowywaliśmy materiał na dwudziestolecie radia, Marcin Kluwa, który jest tutaj za szybą, którego pozdrawiamy, czytał pierwszy serwis sportowy o ósmej czterdzieści szesnastego października dziewięćdziesiątego drugiego roku. Też wczoraj widziałem, że tak z sentymentem ogromnym to wspominał.
No, nie, nie da się ukryć. To, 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 to było wielkie wydarzenie, już nie będę powtarzał jak, i, i podkreślał, jak to, jak to było wielkie wydarzenie. Ci, którzy pamiętają te pierwsze dni z radiem Gorzów w Gorzowie, to, to na pewno wiedzą, o, o czym mówię, a, a, a ci, którzy nie pamiętają tego, to pozostaje im sobie tylko wyobrazić to, to, nie, to niezwykłe wydarzenie. No, ten pierwszy okres, no to ja byłem obserwatorem, słuchaczem tego radia, można powiedzieć, że fanem. Było w tym radiu kilka osób, które znałem, nie, nie pracując jeszcze w radiu. Potem, kiedy w dziewięćdziesiątym szóstym roku pojawiłem się w, w studiach i gdzieś tam, gdzieś tam mnie próbowano, ale może...
Wejdę ci w słowo właśnie, dla, jak to się stało, że się pojawiłeś w radiu?
Mhm. No to, była, to, to było proste rozwiązanie. Wróciłem po studiach z, z Poznania do Gorzowa i, i, i w takiej sytuacji jak wielu, wielu młodych szukałem pracy. Liczyłem na to, że, że Gorzów jest tym miejscem, w którym, w którym można żyć na co dzień. Tym, tym bardziej, że zawsze byłem w Gorzowie, tu się urodziłem i, i chciałem tutaj wrócić. No i wróciłem i, i właściwie nie wiedziałem za bardzo, co robić. Jak to, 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 to jest dylemat wielu młodych ludzi po studiach. I, i pamiętam, że Bogdan Sadowski, który od początku pracował w radiu, to był mój, mój taki dobry kolega, powiedział, że słuchaj Adam, nie wiem czy, czy słyszałeś, ale ogłoszenie leci w radiu, że poszukują D J-a prowadzącego programy i, i generalnie pracowników do radia. I, i, i powiedział mi, że, że być może warto, być może warto spróbować. No i, i, i poszedłem na tak, taką rozmowę kwalifikacyjną do redaktora na, naczelnego Antosza i, i powiedział, że jest okej, że, że możesz zaczynać, że wszystko dobrze w miarę działa.
No właśnie, chciałbym się zatrzymać przy tej osobie redaktora naczelnego Wiesława Antosza, który nas wszystkich praktycznie zatrudniał. Wczoraj miałem okazję po wielu, wielu latach porozmawiać z panem Antoszem i taki właśnie nagrywałem wspomnieniówkę.
Tak jak powiedział Wiesław Antosz, na początku było słowo i chaos. Mówił, może to tak zabrzmi biblijnie, ale taką <coughs> też linię programową mieliśmy z kościelną. Ale mówi, że bardzo często zarzucano mu to, że zatrudnia młodych ludzi i były naciski z góry od jego przełożonych. Przecież ci ludzie są nieprzygotowani. On miał podkreślać coś takiego, a gdzie się mają nauczyć? A gdzie się mają nauczyć? To, że Wiesław Antosz był surowy dla nas, stanowczy, no ale jednak
No tu zdania są podzielone, ja bym chciał od razu, bo, bo, bo jak wspominamy tamte, tamte czasy radiowe, no to rzeczywiście nie, nie było łatwo. Tam była dyscyplina i tej dyscyplinie pewnie zawdzięczamy to, że, że tutaj możemy sobie porozmawiać po tylu latach, ale, ale to ja, ja bardzo po latach dobrze wspominam.
no po tylu latach. Ale ja też dobrze wspominam, tylko właśnie chciałem powiedzieć, że była ta dyscyplina, ale to nas czegoś nauczyło, prawda?
Mhm, mhm.
Byliśmy trzymani, można było od tego człowieka czegoś się nauczyć.
Jeszcze, no to, to prawda, to jest bez, bez, bez dwóch zdań, jak, jak to się mówi popularnie, ale ja też y, chciałbym zwrócić, jeżeli już mówimy o, o radiu i, i o tym, <clears throat> co tam robiłem, to i jak to wspominam, to, to y, wspomniałeś o tych młodych ludziach, ale to nie, było, nie, nie był aż tak bardzo młody zespół, to nie byli licealiści, to byli zwykle, yy, przecież no, no można wymieniać i wymieniać te nazwiska, to był bardzo duży zespół w swoim czasie, prawdopodobnie około trzydziestu osób w tych, w tych takich najbardziej, najbardziej rozbudowanych czasach.
No. Tak było, tak było.
No i tam przecież był i, i, i pani Ewa Stankiewicz, i pan Zbigniew Moskal, Cezary Żołyński. No, no to są te osoby, te, te osoby, Zbyszek, pan Zbigniew Petri, to są te osoby, które, no, sam Wiesław Antosz też nie należał do młodych.
Zbyszek Petri,
<clears throat> Myślę, że to nie był aż tak młody <clears throat> zespół, ale faktycznie, że był taki etap, <clears throat> przepraszam, <clears throat> był taki etap, kiedy, kiedy była taka zmiana. Kiedy my weszliśmy, to można rzeczywiście było powiedzieć, że, że ci starsi, odesz, sta, starsi odeszli, ten taki skład żelazny z, pierwszy, z, z pierwszego okresu się troszeczkę wykruszał.
takie młodsze pokolenie.
Nie, nie wiem, jakie były przyczyny tego, nie, nie, nie chcę w to wnikać. I rzeczywiście wchodzili wtedy nieco młodsi. Ale to dzisiaj to, dzisiaj to by, by chyba byśmy stwierdzili, patrząc na, na, na rynek medialny w Gorzowie, że, że to byli raczej to były osoby w średnim wieku, bo dzisiaj rzeczywiście młodzi są, prawda?
Znaczy, ja, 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 ja byłem właśnie, ja zacząłem współpracę mając szesnaście lat, więc przy, przyjeżdżałem na początku na weekendy, ponieważ mie, mie, mieszkałem w Drezdenku i tam chodziłem do liceum wówczas i przyjeżdżałem tylko na weekendy, no ja byłem taki przestraszony, taki zahukany.
Licealiści wypełniają media dzisiejsze. No tak. No ja byłem troszeczkę starszy.
Matko, do radia przyjeżdżam. Dla mnie, jak moi koledzy tam wiedzieli, że albo słuchali później audycji muzycznej, sportową, którą e, współprowadziłem właśnie z Marcinem Kluwakiem, no to ja, ja przyjeżdżałem, byłem taką mega lokalną gwiazdą. W dziewięćdziesiątym szóstym roku nasz kolega z liceum, on w radiu, w, można go posłuchać.
No tak to, tak to działało.
Tak to działało, prawda?
No, rzeczywiście, ale, ale to każdy ma troszeczkę inne wspomnienia. Faktycznie, jeżeli, no, no teraz być może w pamięci się zacierają pewne rzeczy, ale faktycznie zdałem sobie sprawę, że jak, jak ty się pojawiłeś w radiu, to byłeś dzieciaczkiem właściwie. Ze mną było trochę inaczej, bo już byłem, miałem dwadzieścia sześć lat, także <clears throat> wtedy.
No jest pewne...
Także no to już, już aż takim nie byłem dzieciaczkiem jak ty. Ale rzeczywiście wyobrażam sobie, że mogłeś być lekko przerażony, ale ja jakoś tak bezpo-, bezpośrednio tego nie, odczu-, nie odczułem. Nie, nie.
Ale szybko się zaaklimatyzowałem, ponieważ atmosfera była fajna i po prostu osoby, ludzie, ludzie, którzy wówczas to tworzyli, byli przyjaźnie do siebie nastawieni.
No, ja jak powiem ci, że, że kiedy, kiedy rozmawiam sobie z, ze znajomymi i wspominam te czasy, czy to są osoby z radia, czy, czy, czy w ogóle osoby niezwiązane z mediami, no to zawsze podkreślam, że radio to było, ten okres w radiu był, zwykle jest tak, że, że studia się najlepiej wspomina, prawda? Ja chociaż na, na okres studencki nie mogę narzekać, było bardzo przyjemnie i, i, no i też trochę pracowicie, ale, ale jednak ten okres radiowy był chyba nawet fajniejszy, nie? Także miałem to szczęście, że, że trafiłem ze studiów w taką dobrą, fajną pakę. To, to było dobre.
A można nazwać Radio Gorzów wylęgarnią takich, nie wiem, można powiedzieć, lokalnych talentów dziennikarskich.
Znaczy,
No bo zobacz, Adam, gdzie praktycznie się nie obejrzysz, tam pracuje w każdej redakcji czy portalu ktoś, kto miał epizod albo dłuższy przystanek w Radiu Gorzów.
no można było zrobić taką listę i, i rzeczywiście mhm. Powinniśmy może z okazji dwudziestolecia sobie porobić takie malutkie naszywki z Radiem Gorzów, żeby, żeby uczcić to radio i tych, i tych, i gdyby, gdybyśmy wszyscy solidarnie rzeczywiście tak uczynili, to tych, tych dziennikarzy z taką nalepeczką było, nie wiem, przynajmniej połowa chyba, nie?
Te, sły- te słynne logo, tak?
Jeżeli chodzi o gorzowskie media.
No,
Nie licząc tych wszystkich, którzy gdzieś tam się rozeszli po kraju, prawda?
którzy zaczęli robić coś innego, bo już nie chcieli na przykład w, media, w mediach pracować.
Mhm, mhm. Albo tak, tak, też jest takich, tak, też są, też jest wiele takich osób.
Znamy takie osoby.
Mhm.
Krzysiek Krawczyk. Adam, właśnie ty byłeś, ty byłeś D J-em, prezenterem, siedziałeś za konsoletą, typowo po prostu puszczałeś piosenki.
Czy, czy Jacek Pieczyński na przykład.
My byliśmy ci, którzy lataliśmy z mikrofonem po mieście i wam dostarczaliśmy te materiały.
No moja praca była zdecydowanie przyjemniejsza, nie musiałem, nie, nie musiało mi kapać na głowę.
Puszcz, puszczałeś piosenki, które uważałeś, że chcesz puścić. To nie było tam, że tak jak jest teraz, masz narzucone w komputerze, tylko wciskasz Enter.
Tak było. Mhm, mhm.
Samemu się siedziało, tak, wyszukiwało w płytach, a puszczę to, puszczę to, a mam ochotę na to, no to niech ludzie też tego posłuchają, prawda? Tak było.
Tak, tak, tak. To był program, był, był autorski właściwie, jeżeli chodzi o dobór muzyki i, i tekstów też. Każdy mówił to, to, co, to, co mu przyszło do głowy. To, co sobie wcześniej wymyślił albo opracował. No tak to wyglądało. No, jak to jest teraz, to przyznam się szczerze, że nie wiem, bo, bo tylko znam to z relacji, bo, bo w radiu nie pracuję od dziesięciu lat, od dziesięciu lat, czyli pewnie to się troszeczkę zmienia. Z tego, co słyszałem, to, to jednak, jednak program jest gdzieś tam z góry narzucany, a w niektórych stacjach, tam gdzie muzyka odgrywa większą rolę, bo to wiadomo jest różnie z tymi różnymi profila, profilami radiowymi, to, to w ogóle prowadzący nie ma wpływu na to, co, co gra. No ale to, to jest praca, no, no, no trzeba tak, jeżeli ktoś tak wymyślił i, i to działa, to, to trzeba się dostosować.
Tylko dla, ale wtedy było fajniej, prawda?
<clears throat> Nie no, bez względu, bez, mhm.
Przyszedł, przyszedłeś, jejku, nie mam płyt wybranych, nie?
No były takie momenty, no.
Co, co ja będę grał dzisiaj?
Tak, na przykład jak się troszeczkę y, za późno przyszło i nie było y, przygotowania, y, zebrania tych płyt, to, no to, to rzeczywiście by, był element stresu. No ale to, to, to w mediach to jest nieodłączne.
Adam, przyje, przyjemne, przyjemne chwile, które takie... Masz coś takiego, co ci utkwiło w pamięci? Może nie, przyjemna, nieprzyjemna. Jakaś dana sytuacja z Radia Gorzów.
No powiem Ci, że na, na to pytanie nie jestem jakoś szczególnie przygotowany. Mogę tylko wybrnąć w ten sposób, żeby powiedzieć, że to była jedna taka fajna, dobra chwila, w której były elementy czasami stresu, ale z czasem to wszystko się zaciera i zostają tylko, tylko te fajne. <clears throat> Chyba na pewno, bo jakby, zresztą chyba ty też miałeś okazję przeprowadzać się z czternastego piętra z, z radiem na, do łącznika.
No znaczy, wtedy byłem współpracownikiem.
Ale wiesz, jak ja jeszcze pamiętam ten, ten pierwszy okres, kiedy, kiedy radio było na czternastym piętrze Urzędu Wojewódzkiego. Potem radio przeniosło się do łącznika, który był troszeczkę mniej taki kameralny, był bardziej troszeczkę przypominał biuro i, i chyba te najfajniejsze, te najfaj, najfajniejsze wrażenia właśnie są z tego, z tych jeszcze niezbyt takich wygodnych warunków na czternastym piętrze, ale takich bardzo swojskich. Tam, tam jeszcze wtedy miałem okazję poznać tych ludzi z, z tego pierwszego składu Radia Gorzów, którzy rozkręcali tą, tą radiostację i, i to był chyba ten, ten, ten okres półroczny, te pierwsze pół roku. Chyba najle, naj, najfajniej wspominam, bo tam, tam była taka niesamowita atmosfera. No to ci, którzy byli, to, to wiedzą, jak tam jest na tym czternastym piętrze. No teraz chyba już nie, niewiele zostało z tego, z tego studia.
Teraz, teraz tam znajduje się nadajnik naszej telewizji, po telewizji Wigor. Więc my, jak tutaj często, codziennie wracamy na czternaste piętro Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego. Ale jest zupełnie coś innego.
Przypomniało mi się teraz, a króciutko tylko już nie będę do tego. Myślę, że przytrafiały mi się audycje, kiedy byłem sam w radiu. To były, już nie mówię o nocnych audycjach, bo, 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 bo to było wiele, ale takie świąteczne audycje związane na przykład z, z Wigilią. Pamiętam jedną Wigilię w radiu. No i, no i to było takie niesamowite, bo chciałoby się być w domu, ale z drugiej strony, kurczę, że to niezwykłe w Wigilię mówić do ludzi i grać dla nich muzykę świąteczną. No to były takie, takie perełki z, z tego okresu.
Jak zakończyła się twoja przygoda z Radiem Gorzów? W, dziesięć lat temu, tak jak mówisz, nie pracujesz w radiu?
Dok- dokładnie nie pamiętam, chyba to był dwudziesty, dwa tysiące pierwszy rok, o ile, albo końcówka dwa tysiące, albo początek dwa tysiące pierwszego roku. Jak to było? No, radio to było tuż przed przeprowadzką z kolei z tego łącznika Międzypolczną na, na, na Żeromskiego.
Do, na Żeromskiego.
Tam wtedy były redukcje etatu, redukcje etatów. No, no, no cóż, przyszedł do mnie szef i powiedział, sorry, musimy, musimy robić cięcia i, i tak to się zakończyło.
No, no my, my się, bo my się wtedy jeszcze uchroniliśmy, przeprowadziliśmy się na Żeromskiego, ale kolejna redukcja po połączeniu radia z, z Radiem Zielonogórskim i Głogowskim w jedno niby diety, diecezjalne.
Mhm. Tak, tam były organizacyjne, tam były organizacyjne y, zmiany, y, program był łączony i, i to...
Tak, i z tych trzydziestu osób zostały tak naprawdę trzy.
I, mhm. Ja potem tego, później, tego późniejszego okresu nie pamiętam, ale rzeczywiście bywałem też na Żeromskiego. Odwiedzałem znajomych jeszcze, tych ostatnich pracowników tego dawnego, tego dawnego radia. I, no i tam rzeczywiście było bardzo niewie, niewiele osób. Pani Anna Pławska, chyba z tego składu pierwszego, Krzysztof Krawczyk, to Mariusz, o Mariuszu nie mogę zapominać, bo, no bo to jest człowiek legenda właściwie od początku aż do teraz w radiu, prawda?
Mhm. Mariusz Zamara.
Jedyna osoba, która została w tym, z tamtego składu.
W tym jakby samym radiu, bo pracuję teraz obecnie w radiu.
Tak, tak, no ciągle no, związany z tym samym medium na, na gorzowskim rynku to jest niezwykła, niezwykła rzecz.
W radiu. dwadzieścia lat minęło, wiele osób się przewinęło. Radio było, tak jak wspomnieliśmy, jak ja wspomniałem, katolickie. Właśnie tylko jeszcze do tego, do tej linii programowej. Nie przeszkadzało ci, Adaś, nigdy to, że po prostu jesteśmy utożsamiana, byliśmy utożsamiani jako pracownicy tego radia typowo z Kościołem, że jesteśmy typowo prawicowi i że takie zarzuty, że nie wiem, nie mogę rozmawiać z kimś, kto ma poglądy lewicowe.
Mhm.
Nie odczułeś tego?
Wszystko zależy, jak, jak odbierają, jak odbierają radio i, i audycje słuchacze. To, to jest wyznacznik tego, czy, czy coś mi mogło przeszkadzać, czy nie. Ja nigdy nie, nie, nie odczułem ze strony słuchaczy takiej, takich uwag. To, to, nie był, to, to nie był problem. Myślę, że, że ponieważ wtedy to był zupełnie nowy, nowe zjawisko, takie radio, które, które miało korzenie właśnie związane z, z, z Kościołem. I to myślę, że to jakby to było bardzo wyważone. Tam przecież nie, nie, nie było tak, jak <clears throat> jakby ktoś mógł pomyśleć dzisiaj, słuchając radio, Maryja, gdzie, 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 te, gdzie te treści są bardzo eksponowane. Tam, tam to było wszystko bardzo wyważone i ci, którzy prowadzili radio, myślę, że, że brali to pod uwagę, że, że to, że to ma być miejskie radio, w którym nie będziemy y, ukrywać, że, że jest środowisko religijne, które, które ma w swoim ręku stację radiową. No i biorąc to pod uwagę, wszystko było poukładane. Ja nie, nie odczuwałem czegoś takiego. Jedyne co, <clears throat> to przecież była, nieco później pojawiła się konkurencja Radio Go, kolejne gorzowskie radio i, no i tam wiadomo, jak to w konkurencji troszeczkę czasami z jakimiś uśmieszkami trzeba było walczyć, albo uwagami, uwagami, że co wy tam robicie, a, a czy będzie ksiądz, czy nie będzie dzisiaj księdza, nie?
No, podchodzą.
I co z tego będzie wynikać. No ale to, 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 to żarty tak naprawdę były.
O radiu moglibyśmy mówić jeszcze długo, długo, ale także no nie zapominajmy, dziesięciolecie, no kurczę, jakoś tygodnika Tylko Gorzów chcę powiedzieć cały czas.
No zupełnie, zupełnie inna, zupełnie inna historia. Aż się muszę przestawić, bo się wkręciłem w radio, teraz, teraz w gazetę.
No to właśnie przestaw się, ile lat już jesteś w Tylko Gorzów?
dwa tysiące piąty rok, kwiecień.
Czyli siedem lat.
No tak, chyba trzeba byłoby policzyć na kartce, ja tak w głowie to.
Też miałem epizod w Tylko Gorzów na samym początku, chyba razem tam nie mieliśmy okazji być w tym samym czasie.
Mhm.
Nie przypominam sobie. No ale po prostu człowiek zwiedzał niektóre redakcje swego czasu. Często.
I znowu mam odpowiedzieć, jak się dostałem do Tylko Gorzów? <laughs>
Nie, nie, może do Tylko Gorzów nie możesz odpowiedzieć, ale ja bym chciał zapytać ciebie o te porównanie, bo tu dwudziestolecie radia, dziesięciolecie gazety, której jesteś naczelnym, która od jakiego czasu jesteś miesięcznikiem?
Mhm. Od roku. Pierwszy numer w formie, w takiej formie to był grudzień. Grudzień, czyli nie, no nawet nie cały rok, jedenaście numerów. Teraz przygotowuję jedenasty numer tego, tego miesięcznika.
I mamy dziesięciolecie. To by, są zupełnie dwie różne bajki, prawda? Praca w radiu, a praca w gazecie.
No trochę tak, na, pe- na, na pewno. In, inny, inny, inny rodzaj zadań, o, o wiele zadań, o wiele więcej zadań domowych. To, to odczułem, bo, bo, bo do radia się przychodziło, wykona, wykonywało swoje zadanie i wychodziło.
Nie mogłeś wziąć nadajnika, konsolety do domu i tam wykonać swojej roboty.
No teraz no można sobie wyobrazić, że, że można jakieś łącze zrobić i nadawać z domu, ale to, to nie ma sensu.
Teraz tak.
Chociaż niektórzy może gdzieś tam widzą w przyszłości takie rozwiązanie. Ale jeżeli chodzi o... No tak, no to, no to tutaj niestety jest więcej roboty, no, no bo to no, no przygotowanie tekstu, tym bardziej, że zespół też nie jest jakiś bardzo rozbudowany, no, no, no jest trochę więcej biegania, przy, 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 tym bardziej, że też moja funkcja jest inna. Tam jakby w radiu nie było moim zadaniem wymyślania koncepcji, programu, no, to, no a tutaj jest takie zadanie i trzeba przy tym posiedzieć, trochę pomyśleć i No i to wypełnia, wypełnia cały dzień, nie tylko, nie tylko godziny pracy od, tam, od dziewiątej do siedemnastej, tylko, tylko po prostu wychodzę z pracy i dalej kombinuję, co tutaj zrobić.
Właśnie, bo powiedz naszym kolegom dziennikarzom, ja miałem to doświadczenie, że o miesięcznik to co, ile wy macie pracy, że to usiądziesz tam dwa dni, napiszesz teksty i prawda, e, ktoś to złoży, e, złamie
Mhm.
i pójdzie do drukarni.
No jest, jest troszeczkę inaczej, bo
No te parę, dwa dni, trzy można chyba po wydaniu numeru odpocząć, no ale trzeba po prostu zbierać się do następnego przygotowania.
no jest taka, rzeczywiście no, jest taka kumulacja, kiedy kumulacja zadań przy, przy każdym, przy jakby końcu procesu wydawniczego. No ale to no jest jeszcze, bo był okres, kiedy, kiedy przygotowałem tylko, tylko Gorzów wydanie i pomyślałem sobie to wydanie comiesięczne, które po zmianach i, i wydawało mi się, że o kurczę, to teraz jest plaża, nie? Nie wiadomo co, co robić. Ale tak naprawdę założyliśmy sobie bardzo określony program wspólnie z zespołem i z wydawcą, że będą, że będą artykuły bardziej rozbudowane, że będą raporty, że, że te artykuły będą troszeczkę większe, będzie więcej formuł, stosowanych formuł dziennikarskich, stylów dziennikarskich. I, no i okazało się, że, że, że jest za czym biegać, że, że jeżeli, jeżeli chce się robić miesięcznik, który ma trzydzieści sześć stron i, i wypełnić sensownie, tak żeby było co poczytać, chociaż raz w miesiącu, to jednak, żeby czytelnik wziął do ręki gazetę i spędził przy niej trochę czasu, no to, no to jest przy, przy, przy tym trochę roboty. A no już nie chcę wchodzić w szczegóły, na czym to polega i jak to, jak to, bo, bo to chyba nie jest dobre miejsce, ale mm, też no, no, gdzieś tam doszły mi obowiązki związane z portalem, czyli codziennym przygotowywaniem informacji, artykułów. No i wtedy to już jest zagęszcz- trzeba zagęszczać ruchy. Nie? No, tak jak tutaj siedzimy, to już myślę o tym, żeby uciekać, bo, bo jest robota, nie? Gdzieś tam.
No ale to tak jest właśnie. Te, też mam robotę, za chwilę musimy kończyć, ale Adam, e, jeszcze e, jutro w Jazz Klubie pod Filarami takie organizujecie spotkanie, prawda? E, wiem, bo dostałem ta, ta, także zaproszenie, koledzy także wszyscy.
Jubileusz, tak. Mhm. Mhm.
Tam będą wszystkie osoby, które były związane z Tylko Gorzów przez te dziesięć lat? Znaczy, czy, czy zaproszenia zostały skierowane do wszystkich, którzy...
Czy Tak, tak. Do, do wszystkich ja akurat w, w tym procesie zapraszania nie uczestniczyłem, i, ale koleżanka przygotowała taką bardzo długą listę. Okazało się, że na tej liście jest bardzo, bardzo dużo nazwisk. Ja nie sądziłem, bo to na co dzień się o takich rzeczach nie pamięta, ale kiedy wszystkie te stopki koleżanka przeglądała i wypisywała kolejne nazwiska, no to okazało się, że jest, że tam jest ponad, grubo ponad sto nazwisk.
W samego Gorzowa.
praco- pracowników, którzy, którzy coś zrobili.
Jutro taki jubileusz w Jazz Klubie pod Filarami.
Tak, tak. Liczymy na to, że, że będzie przynajmniej, no bo nie wszyscy potwierdzili obecność, bo gdzieś są, niektórzy gdzieś są poza granicami kraju, poza Gorzowem. Nie wszyscy potwierdzili obecność, ale wszyscy otrzymali takie, takie zaproszenia. I, no i liczę na to, że, że będzie niezła paka jutro.
Ale w czwartek.
Tak, w czwartek.
W piątek do pracy trzeba.
No, no ale to taki live.
<laughs> Taki live. Adam, tobie jako naczelnemu miesięcznika z dziesięcioletnim stażem czego życzyć? Tobie, te, twojej redakcji.
Ponieważ, no, no nie wiem, no, myślę, że to jest dobre miejsce, żeby o tym powiedzieć. Myślę, że, że, że rozwoju gospodarczego, bo, bo, bo takie, bo przypomnę, że jesteśmy wydawnictwem bezpłatnym.
No tak.
Czytelnik nie musi, nie musi za to płacić, nie musi być w, w, poszukiwać tego wydawnictwa w kiosku. Myślę, że, że kondycja takich czasopism jak, jak moje, to, to które przygotowuję, no zależy od, od rozwoju gospodarczego. Jeżeli nam wszystkim będzie się żyło lepiej i będzie to się kręcić, Gorzów będzie bogatszy, to, to i, i będzie miejsce dla takich czasopism. Tego, także życzę po prostu dobrej, dobrej, dobrego rozwoju ekonomicznego miastu.
No, bo wtedy wszyscy na tym skorzystamy.
Dokładnie tak.
Dziękuję Ci bardzo za przybycie do studia. Adam, Adam Oziewicz, redaktor naczelny miesięcznika Tylko Gorzów, były pracownik Radia Gorzów.
Też dziękuję.
Tylko Gorzów, Radio Gorzów, zawsze pracujesz gdzieś w tych firmach, które mają Gorzów w swoim.
Dzięki. Lubię Gorzów.
Krzy- Dziękuję Ci, Adaś, za przybycie.
Ja też dziękuję.
Miłego dnia Tobie życzę, Państwu również. Krzysztof Bąk, do zobaczenia.